Tu akurat wpadł.
O Jezu, to jest po prostu mistrzostwo świata! To jest taki mistrz!
Ja to widziałam, byłam przy tym.
Ja to wstawiłem, ale zrobił to Happy. <laughs> To jest genialne. Siemano, z tej strony Prozure i kolejna ze mną jest Daria i Tensai.
Cześć.
Siema.
Będziemy nagrywali wspólny przegląd Discorda, bo tak akurat się złożyło, że zaraz będziemy nagrywali unboxing mojego nowego sprzętu, który zobaczycie chyba za dwa tygodnie od czasu wrzucenia tego mniej więcej, bo jeszcze czekamy na biurko personalizowane, więc do tego przejdziemy później, a teraz lecimy z przeglądem. No ale mnie nie było, no to teraz mów coś.
No to po co łazisz ten? To po wsi chodzi, tej swojej dupie szkodzi.
Halo! Dobra, widzę, że już się ludzie przywitali, mnie akurat nie było, a tu już Daria przywitała całą ekipę, więc widzę, że na grubo leci.
No.
Siema, siema, hajek.
Tak, jest Warwo,
E, tak, ona...
Jak wy często zmieniacie te niki?
jest Tost, jest Wot, Wetu, jest Helża.
No, bez sensu, że zmieniacie.
Weź wyżej, to było hej YouTube, pozdrawiam moją co? Mojego psa, którego nie mam.
Pozdrawiam.
Okej, Waderka wygrała. Przejdźmy na memy. Sobie tak będę sięgał tam, bo tam mam akurat y, stoliczek w postaci obudowy od mojego kompa, na którego będę sobie stawiał kawę. Dobra, lecimy z pierwszymi memami. Co to jest? Kiedy jesteś w Polsce, kiedy jesteś w Francji. Uj, uj, to jest akurat bardzo proste. To jest pewnie z paszportu, jak znam siebie. <laughs> To jest trochę głupie.
Witam wszystkich na zakończeniu roku szkolnego.
Ja przez kolejną godzinę.
I ten okrapły fryz tutaj.
W ogóle patrz na moją fryzurę. Jaki ubogi ten. Weź kliknij na to zdjęcie wyżej.
To?
Patrz, jaki ubogi Wolverine, widzisz to? <laughs> Wolverine, którego tak ktoś żelazkiem.
Niskobudżetowy.
Tss. Do drugiej w nocy chcesz sprawdzić godzinę na telefonie, a on jest na maksymalnej jasności.
Ale...
Bo zniszczyło wszystko.
<laughs> Co to jest?
Tego jeszcze nie widziałem.
Dobra, wiecie co z tym zrobić.
To jest głupie, to jest bardzo głupie.
Kiedy widzisz laskę dziesięć na dziesięć, ale nawet na ciebie spojrzy.
O, to jest kurczę życie.
Mój problem ostatnich tygodni. <laughs>
Pomyśl o tym, co Prozure musi przeżywać przez cały czas. Dostaje powiadomienia o nowych memach, a nie może ich oglądać przed przeglądem Discorda. To jest prawda.
To jest takie true.
To jest prawda. I wyciśniecie beka, ja nie wiem z czego. Nikt. Prozure na miniaturkach. <laughs> Te co to? Kiedy się tak... <laughs> Okej. Mogli się mi stawić tym.
Można i tak.
No bo dobra, okej.
No to jeszcze by się przydało zedytować. <laughs> O
O!
Nie.
I teraz się zaczyna...
nie!
Teraz się zaczyna to, kim jest Tensai. Tensai to jest mój top donator. Plus mój kuzyn, żeby nie było. Wszyscy, którzy nie wiedzą, już się o tym dowiedzieli.
Siema.
I słuchajcie, to jest pamiętna impreza u Tensaja jakiś czas temu, kiedy ja, Mysza, Borgal i Tensai. Borgala możecie znać, to jest mój brat starszy, który też na Discordzie występuje
Dokładnie.
No, działo się.
często. No byliśmy sobie na małej domóweczce u Tensaja i są memy z tej domówki, które teraz właśnie <laughs> przelecimy, więc idealnie, że jesteś. W ogóle się złożyło perfekcyjnie, nie?
Dokładnie. Kiedy idziesz sobie spokojnie oddać psa do rzeźnika i nagle jakiś typ każe ci zapowiadać zdjęcia, a ona się boi.
Ale to jest złe.
A Luna, Luna ma na twarzy wypisane tego rzeźnika.
<laughs> Kill me, please. Gdy wreszcie znalazłeś sposób na nakarmienie swojej rodziny. Bardzo podoba. W, Chi- w Chinach by się sprawdziło.
Ale twój uśmiech psychopaty to tylko podkreśla. Te z zegarem są mistrzowskie, nie? Te z zegarem są mistrzostw świata.
To z zegarem mi się podoba najbardziej.
Kiedy na domówce typ cię wkurza, ale nie jesteś, ale jesteś zbyt miły, żeby powiedzieć wypierda.
I ten zegar.
Ej.
Ty tu nie masz z tym problemu.
Ten zegar to jest... O!
A to już było chyba na następnej imprezie.
I to jest Borgal. To już jest u mnie chyba. To jest chyba w tym pokoju impreza.
Tak, to jest, tak.
No.
To jest, Borgal siedział tu.
Tak, to jest impreza w tym pokoju i to jest mój brachol Borgal. Każdego dnia oddalamy się od Boga.
Szkoda, że taka low quality. <laughs>
Okej. <laughs>
Tu akurat wpadł.
Nawet nie musisz tego tłumaczyć, stary, nie? To mówi samo przez siebie.
Nie tłumacz się.
Kiedy dziewczyna powie, że lubi niegrzecznych chłopców.
Opowiedz historię tego mema.
Geneza powstania.
Nie, bo tak generalnie to mnie rozwaliło.
O! O! Tak!
To mnie,
Ja? Moja depresja.
to mnie rozwaliło na maksa.
O, zaczynają się kolejne, kolejne wspaniałe zdjęcia u Tensaja na chacie.
No nie.
Kiedy już wiesz, co będziesz jadł na kolację. Ale mina Luny tu wymiata, nie?
Znowu Luna w roli głównej. Ona jeszcze nie wie, o co chodzi.
Ja niżej zrobiłem mema jeszcze.
A to widziałem.
<laughs> Tak, to jest mój. <laughs> Nie mogłem się oprzeć po prostu.
O, mysza.
To jest głupie.
To musisz, myszka. <laughs>
To jest wszystko wina Teki. Teka to wstawił. Wiedziałam, że to Teka. Teka to jest nasz taki discordowy zboczuch. <laughs>
Nati, pilnuj go tam trochę bardziej.
Tak, dokładnie.
O Jezu, to jest po prostu mistrzostwo świata. To jest taki mistrz.
Ja to widziałam, byłam
Ja to wstawiłem,
O.
przy tym.
ale zrobił to Happy. To jest genialne po prostu.
No.
No.
Tutaj, czekaj, ja teraz porobię na materiale odpowiednie zoomy. Będzie zoom na to, zoom na to i teraz zoom na to, żeby sobie ludzie połączyli kropki. O, pokaż mi youtubera wyróżniającego się. Powiedziałem wyróżniającego się.
Perfekcyjnie.
Perfekcyjnie.
Co teraz pan?
Dobra, memy już jest koniec, tak?
Tak, już koniec, końcówka.
No.
Wiecie co, fanarty, powiem wam szczerze, że przejrzymy dosłownie szybko, bo widziałem, że jest dużo moich awatarów i dużo o mnie, a jednak siedzimy w trójkę, więc zaraz przejdziemy na kreatywność, ale walnij ten, no dawaj fanarty. Króciutko przelecimy sobie kilka nowych i potem skoczymy na kreatywność, zobaczyć, co tam wyprawialiście.
B P Z.
B P Z rzucił moje zdjęcie, prozurę, mój rysunek ze zdjęcia, kojarzę go doskonale. To jest chyba zdjęcie w ogóle z tobą, wydaje mi się.
Tak, możliwe.
Nieważne, to jest to zdjęcie, bardzo fajny fanart, zarobiście, przejdźmy dalej.
Prozurę.
Ej, to też jest fajne.
O, to jest spoko, ja jestem
No.
No.
podobny tutaj do siebie. Jeszcze jak trochę byłem taki...
Prawie, prawie jeden do jeden.
Jak byłem jeszcze mniej kwadratowy, ale no to jest fajnie zrobione, bardzo mi się podoba.
Fajnie, no.
Tam coś się stało z moją twarzą chyba, ale...
Myślałem, że tu masz bliznę jakąś, ale jednak nie.
Coś tu pękło, ale coś, coś... Nie, ale bardzo dobre. Trochę mi się kojarzy z tym gościem, co robi te... E, takie motywy właśnie kartunowe, takie rozlewające się, on miał poradniki z tego.
Mhm.
Tutaj prozurę jako elf.
Prozurę Elf z M M O D C.
Bardzo spoko, ja to już komentowałem, że jest bardzo fajny łuk i spoko odwzorowane.
No.
Takie trochę linkowe, nie? Jak z Zeldy trochę link.
Mhm.
Najczęściej.
Fajny, fajny motyw.
To jest też super.
To jest cute, to od Yoshiego jest chyba na bank.
No.
No.
Yoshi? Yoshi.
Ma
Dokładnie.
Fajne, podoba mi się.
fajny, wypracowany taki styl typowy dla niego.
Tak, to jest taka, taka stylowa perfekto, nie?
No.
Takie delikatne, chibowe, fajne. A, i tu już się zaczyna faza moich awatarów, które będą w kilku wersjach.
Dokładnie.
Patrz, to jest to, to. O, tu jest chyba też od Yoshiego, to widać
Tak,
Tak, no.
od razu, to.
widać, no. I jeszcze jedno.
I ten, i ten jest chyba, ten mi się podoba najbardziej. Chociaż te trzy chyba są od innej osoby, tak mi się wydaje, nie? Kto to narysował?
Mm. Mm, Danpo.
Dan.
Dan Paul.
Yoshi, Danpo znowu.
Tak.
Danpo i tam też jest Danpo, no bank, no. Ale fajnie, podoba mi się bardzo.
Fajnie, różne style.
Mhm.
Hmm?
O kurde, tu ktoś poleciał, fanart z wykorzystaniem moich starych rysunków. O kurde, tam są jeszcze rysowanie komentarzy, pierwsze live'y.
To są wszystkie twoje.
No.
Stary, ja tą pandę rysowałem na live'ie i tego bakłażana po lewej on tańczył. To była animacja z tańcą, to są pierwsze, jedne z pierwszych tutaj, na tym mieszkaniu na pewno.
A to, tego w ogóle nie, nie kojarzę.
To gdzieś maj tamtego roku. Coś takiego.
Tak, będzie, no.
To może byłem.
Fajne, podoba mi się taki throwback, widać, że ktoś, kto jest starym widzem. O kurde, to jest doskonałe odwzorowanie sylwetki Achillesa. W końcu, w końcu ktoś to <laughs> narysował mi dobrze. Podoba mi się, weź daj wyżej, podoba mi się ta ręka, która tak gustownie się łamie w łokciu i zwęża do... Gdzie ona idzie, ta ręka? Ta druga.
Ta druga?
Gdzie? Co?
<laughs> Ja nie wnikam.
Gdzie ona znika? O kurde, no to naprawdę e, accurate. Nie, podoba mi się, bardzo fajnie, fajne kolorki.
I
Trzecie oko? A nie, to jest ucho!
to też na...
O holy shit! To jest perspektywa trzy czwarte, nie zwróciłem uwagi na początku. O, to już jest spoko też.
No.
Ej, to jest spoko.
To jest mega ładne.
Kurde, to jest dobre. Odwzorowane i na tym zdjęciu faktycznie wygląda, jakby miał brązowe włosy.
No.
Było tak mocne światło wtedy. Bez kitu. Złoty zegarek na wypasie, bardzo spoko. Kto to zrobił? Chyba Jukiś.
Mm, to jest Janki.
Janki, okej, bardzo fajnie, podoba mi się. Pyk. To też jest bardzo spoko.
Mhm.
Fajne tło, podoba mi się, że dodałaś takie bąble. Dodałaś bądź dodałeś, ale to chyba raczej...
Just, Justyna?
Tak myślałem, że dziewczyna, bo jest taki delikatny styl.
Justaczek?
Dobra, słuchajcie, bardzo fajnie, wszystkim dziękujemy za awatary. O, jeszcze... O, to jest ostatni chyba, tak?
Tak, to jest ostatni od Yoshiego.
Pokaż to jeszcze od Yoshiego. Akurat dobrze się złożyło. Też bardzo spoko, ale to jest tak charakterystyczny styl, że od razu wpada, nie?
No.
Mega szacun. Przejdźmy jeszcze na kreatywność, zobaczmy, co odwaliliście na kreatywności i będziemy pomału kończyć. Oliver narysował, co to jest? Chyba Deadpool?
Deadpoola ze Spider-Manem.
To jest Deadpool kontra Spider-Man, czyli w sumie Nemesis, nie?
Spoko praca. No, bez kitu, ale po, połączenie, nie? Bang. On tam ma chyba, on ma te, te, te spider czujniki swoje odpalone.
No.
Fajne, fajne cieniowanie nawet, chociaż widzę, że mógłbyś trochę więcej ołówków używać, ale powiem ci, że jesteś na dobrej drodze. I szanuję, nie wiem czy widzicie, za ten ołówek oklejony chyba taśmą, żeby był grubszy u góry.
A ten tu.
Z H C mnie tego nauczył, bo też korzystałem długo, jak rysowałem tradycyjnie, bo generalnie jak masz grubiej, to ci się paluchy nie męczą, to jest zarąbisty motyw.
Mhm.
Spoko, fajnie narysowane. Tutaj myszy rysunek, szacun i to generalnie jest na challenge, który mysza wymyśliła.
Nie.
O co chodzi w tym challenge'u? Żeby narysować samego siebie.
Właśnie, przypominam o tym challenge'u, bo chodzi o to, żeby narysować siebie, jak siebie widzimy w świecie Prozura, Prozulandii, nie?
Mhm.
W prozurakowym świecie.
Generalnie jak nie jesteście na Discordzie, to was zapraszamy, bo tutaj często mamy takie akcje. Daria, czyli nasza moderatorka i moja wspaniała dziewczyna, wymyśliła coś takiego, że mamy swoją krainę, Prozurakowo?
Tak.
Prozulandię?
Prozulandia albo Prozurakowo.
I macie narysować siebie, jak widzicie w tej krainie.
No. Tutaj jest zresztą chyba nawet przypięte.
Tak jak widzicie, jak macie chwilę, to sobie zatrzymajcie film, sprawdźcie to, a jak nie, to po prostu wbijajcie na Discorda, do którego macie link w opisie i na bank w przypiętym komentarzu też, bo no fajne motywy się tu dzieją i właśnie coś takiego wymyśliliśmy sobie teraz i
Mhm. Tak, jest to fajna akcja, ponieważ e, rysunki pod koniec tego czwartego lipca, jak będzie zakończenie, wybierzemy rysunki, te najlepsze oczywiście.
i zrobimy z tego tapetę i...
Tak, którą każdy będzie mógł sobie pobrać.
Dokładnie. I prawdopodobnie może wyleci to na tło naszego Discorda tam jak się linkuje potem, więc zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie.
Tak, tak, kombinujemy w tę stronę.
Dobra, to w takim razie to już wszystko, co dzisiaj dla was mamy. Yy, chyba będziemy się z wami żegnać.
Tak jest, no nie ma nic więcej do przeglądania, memów było troszkę, fanartów trochę przejrzeliśmy, właściwie wszystkie jakie były od ostatniego momentu, plus kreatywności przeskoczyliśmy kilka prac i cóż, ten mem myślę, że idealnie opisuje to, co teraz się powinno wydarzyć, więc pa pa!
Tak.
Siema!
Cześć.